Wiesz co, ja mam takie wrażenie, że wiele firm, które powstało w latach dziewięćdziesiątych albo na przełomie lat osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, to są firmy, które zaczynały w świetnych warunkach biznesowych. To znaczy na rynku nie było nic poza octem, <laughs> umówmy się.
Mhm.
I jak już zaczęło być coś, to my ludzie się na to rzuciliśmy. A skoro się rzuciliśmy, to nieważne, czy to była beznadziejna, czy świetna jakość. Nieważne, czy to było drogie, czy tanie. Nieważne, czy to było sprzedawane tu, czy tam. Nieważne, czy to było mi potrzebne, czy niepotrzebne, bo ja pamiętam takie czasy, kiedy kupowało się różne rzeczy, dlatego że może się przyda. <laughs> Niekoniecznie dlatego, że, że rzeczywiście jest nam dzisiaj potrzebne. I teraz jak była taka, taka, te, takie świetne warunki na rynku, była taka tak naprawdę hossa gospodarcza, to wszyscy się rzucali, nieważne co miałeś w sprzedaży, po prostu sprzedawałeś. I na dokładnie takim gruncie wyrosło masa biznesów w Polsce. Jak do Polski zaczęły przychodzić biznesy z zagranicy, jak ta konkurencja zaczęła się robić coraz większa, no to niestety ten rynek zaczął weryfikować, ale to wciąż nie była na tyle duża weryfikacja, żeby na przykład trzeba było ogłosić upadłość jakiejś firmy. Jest tak, że tak naprawdę większość firm przetrwała. Przetrwała dwadzieścia lat, przetrwała trzydzieści lat, całkiem, całkiem dobrze radząc sobie na rynku. I no, tak naprawdę w dwa tysiące piątym, dziewiątym, w tych latach tak naprawdę widać w wielu firmach, które urosły od początku lat dziewięćdziesiątych, widać, że zaczynają schodzić do dołu. Nie wiem, takim bardzo obserwowałam chociażby Próchnik S A. To jest przykład takiego biznesu, który zapowiadał się świetnie, no ale niestety nie dał rady na rynku.
Mhm.
I przyglądając się temu, jak funkcjonują klienci, którzy do nas się zgłaszają dzisiaj, to ja mam takie wrażenie, że one dokładnie są w tym momencie, czyli okazało się, że rynek zaczął weryfikować, rynek zaczął głośno krzyczeć sprawdzam. Oczywiście oni nie widzą tego w sobie, to znaczy nie zauważają, cholera, my żeśmy nie postawili strategii, albo nie weryfikujemy sobie cash flow, albo niedobrze zarządzamy naszymi wydatkami, tylko widzą, co widzą, no, no bo jest agresywna polityka naszej konkurencji. Bo na rynek wchodzą, wchodzi wiele firm zagranicznych, bo rząd je wpuszcza i mogą prowadzić biznes tak naprawdę na, na równi z nami, nie płacąc wyższych podatków ani niczego.